Dzień dobry, dzień dobry moi kochani. Jest tak zimno, że sobie nie wyobrażacie. Tutaj jest Edytka, proszę, pokaż ładnie, co to? To jest listek zamrożony, tak?
Uh-huh.
No super. E, ale chciałam tylko taki, taką wiadomość podać, bo dzisiaj od bardzo długich lat, nigdy w życiu to się nie stało. Znaczy wiemy, ja wiem, dlaczego to się dzieje. E, Facebook mnie zablokował, ale już to odblokowałam. W każdym razie, no za dużo chyba o Panu Bogu tam mówię i to się, no dziura, dziura tam jest. E, I to się pa, e, komuś musi nie podobać. Więc bardzo was proszę, jakby w razie czego mnie tam e, nie było, albo by się coś stało, to nie, że ja odeszłam, tylko proszę was, kontynuujcie te y, posty, które macie. Y, czyli czterdzieści dni mamy za księdza Piotra Glasa, czterdzieści dni mamy za ojca Urbana i prawie już mamy wszystkich ludzi czterdzieści dni za y, mamę y, księdza Piotra Glasa, któ-, mamę Teresę, która ma nowotwór i robimy szturm do nieba, żeby Pan Bóg zrobił co w jego, w jego woli, żeby, żeby wszystko było dobrze, tak? No bo my chcemy dużo rzeczy. Ale pokaż, Edytka, pomachaj ładnie. No właśnie. I wiecie co, no i jest tutaj zimno, zimno. U was pewnie też jest bardzo zimno. Ale tak, taki fajny mrozek jest, yy, bo, bo tak, takie dzisiaj bez, bez, co?
I think there's a bunny there.
A, a właśnie mamy tutaj bardzo dużo królików. Są tam, no. Są, ale wam nie pokażę, bo się przestraszą. Wiecie co, no takie video jest bez y, jakiegoś morału y, y, wyższego. W każdym razie takie żywe, żebyś sobie pooglądała. No nie wiem, czy chcesz sobie mnie pooglądać, czy nie, ale, ale, ale Edytkę, proszę bardzo. Edytka, powiedz coś ładnie do wszystkich. No powiedz coś.
Dzień dobry!
Dzień dobry, dzień dobry. Bardzo dobry. Idziemy do lasu? Edytka, pójdziemy do lasu, czy nie? Oj, kurczę, mówię wam, zimno jest, jak nie wiem. Pamiętajcie, zawsze y, budźcie się, nie ma? Zawsze budźcie się, moi kochani, y, z, z uśmiechem na buzi, bo to jest dar Boży, y, obudzić się i mieć takie piękne, piękne widoki. Idziemy do lasu, tak? Chodź. Dobra, muszę do tyłu iść, żeby wam pokazać. Idziemy, idziemy, pokażę wam tutaj sekretny las. Tak sobie wchodzimy, ale tak fajnie jest sobie zamrozić się. Mam być cicho, widzicie, mam być cicho, więc to będzie króciutkie video.
There might be birds flying.
Co?
There might be birds watching up.
No właśnie, może ptaszek będzie latał. E, więc tak, uśmiech na buzie. Pamiętajcie, nie oceniajmy innych ludzi, bo nam jest łatwo w ogóle oceniać po okładce, nie? Jak to po naszemu się mówi, oceniamy po okładce, a, a w środku nie wiemy, jaka ta książka jest. I tak jest z wieloma ludźmi. No, ale rozmawiam do ludzi, no idę, idę. Pokaż się. No dobrze. E, I no właśnie, i trzeba stać się jak dzieci. Widzicie, ja robię video, robię różne rzeczy, a dzieci są naturalne, proszę, nie udają. Pokaż, tak patyczek jest, Edytka malutka, taka malutka, Edytka, ciukulutko. Ty musisz zjeść śniadanie.
Edytka jeszcze nie zjadła śniadania. Ja to ci wgrywam. Pamiętaj, nie oceniaj ludzi. Rób wszystko, co... No pokaż, jak pięknie grasz. Zagraj na perkusji dla wszystkich na rano, tak? Zagrasz? Dobra. Tra la la la, la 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 la, la la la, la la la. Dla wszystkich dzieci, tak? Ale, ale leci mi woda z nosa. To już jest... Co? Fresh, fresh. Więc moi kochani, yy, yy, bądźmy dla siebie dobrzy. Modlimy się. Ja wczoraj yy, cały post zrobiłam yy, za księdza Piotra mamę. Czuję się superowo, dużo lepiej. Yy, zresztą my dostajemy łaski już od Pana Boga. Yy, tylko uważaj, żeby to ci nie przewróciło się. No pokaż, jak się podnosisz. Oprócz tego, słuchajcie, że... Uważaj, bo to... O, ja cię uważaj. E, oprócz tego, moi kochani, że mm, wypraszamy łaski dla tej osoby, za którą pościmy, to uwierzcie mi, że więcej łask dostaje ta osoba, która pości. I ja ci to gwarantuję, bo ja bardzo często poszczę i wiem, że to jest prawda. No post jest niesamowity. Jak ktoś y, tam napisze albo powie, y, że nie wolno pościć, bo ktoś ma cukrzycę albo te inne sprawy, uwierzcie mi, <laughs> że post taki naprawdę likwiduje cukrzycę i inne sprawy. No, my jesteśmy w ogóle tak zafaszerowani tymi informacjami tabletkowymi, że nie widzimy życia po... Bardzo wiele ludzi nie, nie widzi życia... Poczekaj, Edytka. Bez tabletek. No i rzeczywiście te tabletki tak działają, no zobacz sobie na, na wszystkich ulotkach. Zawsze są skutki uboczne. Zresztą jakby nie było, każda tabletka coś tam uśmierzy ból, ale zawsze rozwali któryś organ. To jest y, normalne. Ja jak kiedyś sobie wezmę i te wszystkie moje full memory wyczyszczę i jakoś nie będę miała inny telefon, żeby w końcu to nagrać, bo nie mogę wgrać nic więcej, jak, się, jak jest więcej niż dziesięć minut. Nie wiem, co oni to porobili mi. W każdym bądź razie musiałabym bardzo długo mówić y, moje świadectwa, jakie są cuda. I bardzo cię proszę, pisz do mnie świadectwa, żeby umacniać innych ludzi. To jest bardzo, bardzo ważne. Dobra, miał być luźny temat. Pokaż jeszcze raz. Edytka z wami się żegna. Pokazuje, jak super ćwiczy. Idziemy Edyce dać śniadanie, żeby była silniejsza. No, patrz, patrzymy, patrzymy. Powiedz, staj, no super! No. Wczoraj do dziadziusia dzwoniliśmy, było dzień dziadka, więc y, został tylko nam, został nam tylko jeden dziadziuś, moja mama już jest u pana i, i dziadziuś, y, no dziadziuś biedny, no biedny, no znowu głębsza rozmowa. W każdym razie z amputowaną nogą jest i no robimy co możemy, żeby, żeby dać mu to światło i żeby się nie załamywał, żeby wszystko było dobrze. Pozdrawiam cię. E, Yy, błogosławię. Próbuję wyłączyć to. Charlie idzie do nas, zobaczcie. Yy, I żeby wszystko, wszystko było dobrze. O dobrze, to pokażę wam Charlusia też tutaj idzie, widzicie? Gdzie on jest? Tam jest. Tu jest, idzie do lasu do nas. Już pojadł pewnie śniadanka i idzie do nas grać w piłkę. Powiedz ładnie dzień dobry. Powiedz dzień dobry. Zamaskowany jest. Zamaskowany jest i stoi. Dobra, moi kochani. Żegnam was, błogosławię i pa, pa, pa. Zobaczymy, czy wyłączę. Kurczę, nie.